Dobra, słuchajcie, zrobiłem tutaj jeszcze jeden odwiert. Tak jak mówiłem, to już ostatni odwiert będzie. I teraz ten odwiert znajduje się tak jak w poprzednim filmie wam pokazywałem, że tu był odwiert robiony, tu był odwiert robiony i teraz robię odwiert od tej strony. Jakby od, od frontu domu. I ta ściana jest, kurde, najcieńsza tutaj. Zresztą sami zaraz zobaczycie, bo wjeżdżam tutaj z endoskopem. Patrzcie na to. Tutaj dosłownie może z dziesięć centów, jakby na jedną cegłę było. I wlazło jak w masło. Dobra, czekajcie. Tak to będę trzymał tu w łapie. I wjeżdżamy. Tu ta ściana okazała się najcieńsza. Co to? Co jest grane? Ty, tu w ogóle nie mam oporu. Kurczę, jak to zrobić? Ale patrzcie, ewidentnie tu się ściana kończy. Co jest grane? Tu jest najcieńsza ściana, tak jak mówiłem. Najszybciej mi wiertło wpadło. No zresztą tutaj widać, patrzcie, tu jest może ile? Z dziesięć centymetrów? Kurde, ty, coś tam chyba jest. Co może być? Czemu to tak dziwnie świeci? Czekajcie, ja spróbuję zmniejszyć jakby intensywność światła. Co to jest? Czekajcie, zmniejszę intensywność światła na tym dziadostwie. Co jest grane? Dobra, wyłączyłem całkiem światło. O, teraz nic nie widać. Czekajcie, włączę. O. Ej, ewidentnie to jest koniec ściany w tym miejscu.
Czemu nic dalej nie widać? Kurde. O co to chodzi? Dobra, czekajcie, spróbuję to wepchnąć głębiej. Co to jest? Czekajcie, spróbuję go obrócić w drugą stronę może. Gdzie on jest? Ewidentnie tu jest koniec ściany, patrzcie, w tym miejscu. Tu się kończy ściana. To się odbija mój telefon, to tam na to uwagi nie zwracamy. Tu coś jest. Co to może być? Kurde, tak jakby za bardzo... Za bardzo jakby gdzieś lampki świeciły dookoła, bo patrzcie, tutaj jak jest blisko coś, to jest ok. Ale tu ewidentnie jest otwarta przestrzeń. Bo to samo dzieje się tutaj, patrzcie, jak ją wyciągnę, tu jest ok, nie? Przy ścianie. Jak wezmę trochę dalej, to zaczyna się właśnie robić zbyt jasno dookoła. A ona nie ma ani żadnej ostrości, ani nic do regulowania. Dobra, zrobimy to inaczej. Ja spróbuję po prostu wepchnąć maksymalnie ile się da. Ej, pajęczyny to są. To są pajęczyny na bank. Na bank pajęczyny. Czyli tu jest pomieszczenie. Jest na bank tam pomieszczenie, patrzcie. Na sto procent tu jest pomieszczenie. Coś jest na kamerze teraz chyba. Czekajcie, spróbuję ją wygiąć w drugą stronę, żeby ona świeciła do góry trochę.
Co tu jest do cholery? Też pajęczyna. To to, co wtedy świeciło, to też była pajęczyna. Co, ja sobie muszę rozplątać ten kabel, bo on jest zwinięty w kółko i zaraz tutaj będę z powrotem. Dobra, rozciągnąłem sobie trochę tego kabla. O kurwa, co to? Czekajcie. Co to jest? Co to jest? Ewidentnie wisi ta kamera. Czekajcie, to jest chyba ziemia. Jest teraz na ziemi, na podłodze. Kurde. Jest tam pomieszczenie, jak widzicie. I tu jest najcieńsza ściana, czyli jak już bym kiedyś to kuł, to na pewno z tej strony bym to musiał wykuwać. Co to? Coś tu jest. Kurde, nie mam jak tego obrócić za bardzo. Co to? Jest tu coś, patrzcie. Jest. Tylko co to może być? Kurde. Kurde, to leży gdzieś przy ziemi. Ciężko tym strasznie manewrować, bo to wiecie, spada mi z tego kabla. Hmm, przyjdzie zaraz tu przy ścianie. Tutaj, że to patrzało troszkę inaczej. Nie wiem, jak to zrobić, żeby to patrzało inaczej.
Jest tu coś. Jest, ewidentnie tu w tym miejscu coś jest. Czekajcie, ja to jeszcze troszkę poobracam. To się uda. Jest. Jest, jest, jest. Co to może być? Garnek jakiś? Aj, kurde, gdzie to było? Jest, garnek. To jest jakiś garnek gliniany chyba. Czekajcie. Tak, no, to jest jakiś garnek. Stłuczony. Kurde. Ciężko strasznie tym się operuje. To co to jest? Kurde mole. Co to jest? Coś metalowego. Kurde, słaby ten endoskop jest. Coś metalowego to jest. Za bardzo świecą mu te diody. I on jakby sam się oślepia. Nie wiem, co to może być. Kurde, to się buja. Nie wiem, co to może być. Macie jakiś pomysł? Nie mam pojęcia. Dobra, grzebiemy dalej. Kurde, się wygina, nie idzie tego tak ustawić, żeby to... Co to jest? Co to jest?
Słoik to jest. To są słoiki. Słoiki to są. A to co to może być? Albo ziemia. Butelki, patrz, butelka. To będzie chyba jakiś stary składzik w takim razie zamurowany. Tam jakiś garnek potłuczony, tu jakieś butelki, słoiki. Nic, szukamy dalej. O, to coś jeszcze było? Mhm. Stary składzik jakiś. Kurde mole. Szkoda, że to tak słabo widać. Patrzcie, tu też coś jest. Co to może być? Nie wiem. Oj, to będzie długi odcinek chyba. To co to jest? Stary pędzel. Kurde, strasznie ciężko się tym manewruje. Słoiki, no patrzcie, to są słoiki na półce poukładane. Ewidentnie. Czekajcie, spróbuję trochę podnieść. Ewidentnie słoiki na półce, patrzcie. Spółka. Słoiki. Kurde, ewidentnie to jest jakiś stary składzik tam. To co to jest? Jakieś pajęczyny? Mhm. Puszka. Puszka, puszka, puszka. Puszka jest.
No nic, dobra, słuchajcie, teraz mam pewność, że coś tam jest. Czyli teraz już nie pozostaje mi nic innego, jak to wykuć tutaj na tej, z tej strony, gdzie jest najwęższa ściana. Patrzcie, ona będzie miała z dziesięć centymetrów, nie więcej. Na jedną cegłę. Ewidentnie są tam jakieś puszki, są tam jakiś garnek potłuczony tam jest, jeszcze jakieś pierdoły leżą na ziemi. Mhm. No nic, dobra. Dobra, to w takim razie lecę. Kolejny odcinek już będzie z wykucia ściany tutaj, w tym właśnie naj, naj, e, najwęższym, kurde, nie najwęższym, jak to określić, najcieńsza ściana po prostu tu jest. Ale jaja. A wam powiem, że po tych dwóch odwiertach tam, co byłem z tamtej strony, to już byłem taki zrezygnowany, nie? No tu proszę. Do trzech razy sztuka, jak to mówią. <laughs> Dobra, trzymajcie się, cześć.